Zmieniacie się z Rafałem?
Proszę.
Weź położę tęsknię. Broń Boże, nie mogę za nikim tęsknić, mam męża.
Wszystkich radnych mamy na sali?
Nie, ale może, bo komisja jest tam jeszcze, to.
Jeszcze nie.
Są wszyscy?
Nie wszyscy siedzą, ale wszyscy są.
czternaście to wszyscy. Nie. Brakuje nam kogoś czy nie? Czy wszyscy radni są?
Wszyscy.
Wszyscy, tak? Czyli wznawiam obrady i oddaję głos przewodniczącemu Komisji Skrutacyjnej.
Proszę Państwa, komisja skrutacyjna w składzie tutaj obecnym konsultowała się, ja zostałem przewodniczącym tej komisji i mamy tutaj przygotowane czternaście kart do głosowania. Te karty zaraz za chwilę rozdam i przedstawię Państwu zasady techniki głosowania. To znaczy ja bym proponował, żeby już karty rozdać, tak, może w ten sposób. To proszę. Rozdać, ja sobie od razu wezmę jeszcze dla siebie. Państwo otrzymacie karty, proszę sobie popatrzeć na nie, zaraz powiemy o zasadach głosowania.
Tak. Komisji. Dziękuję.
Przepraszam bardzo, znowu się wtrącam, moja gorąca prośba, żebyście Państwo karty do głosowania wypełniali dopiero przy podejściu do urny. Jako że jest to głosowanie tajne, mimo że rozdaliśmy karty do głosowania wcześniej, to skreślenia przy nazwisku proszę jednak do, dokonać w momencie, kiedy znajdą się Państwo przy stoliku z urną.
Też radny.
Dziękuję bardzo panu radcy prawnemu za to wyjaśnienie tej kwestii.
Przy każdym nazwisku są trzy warianty, tak, czy jakieś wstrzymują się.
Można
Yy, Przedstawię teraz zasady techniki głosowania na przewodniczącego Rady Powiatu Wołowskiego. Jak Państwo widzicie, na karcie są zamieszczone dwa nazwiska y, kandydatów na przewodniczącego Rady Powiatu Wołowskiego. Y, jest to y, pani Teresa Maślanka i pan Zbigniew Skorupa. Y, I są przy każdym nazwisku trzy kratki. Głosuję za, głosuję przeciw, wstrzymuję się od głosu. I głosowanie odbywa się za pomocą kart do głosowania, na których widnieje treść. Czy jestem za wyborem pani Teresy Maślanki na przewodniczącą Rady Powiatu Wołowskiego lub czy jestem za wyborem pana Zbigniewa Skorupy na przewodniczącego Rady Powiatu Wołowskiego. Poniżej na karcie zamieszczonych jest sześć kratek odpowiadających następującym opcjom. Głosuję za, głosuję przeciw, wstrzymuję się od głosu. Ponadto na każdej karcie znajduje się pouczenie dotyczące sposobu głosowania. Wybór jednej z opcji poprzez postawienie znaku X we właściwej kratce oznacza głos ważnie oddany, za, przeciw lub wstrzymujący się od głosu. Postawienie znaku X przy więcej niż jednej opcji bądź nie postawienie znaku X przy żadnej z opcji oznacza głos nieważny. Dopiski na karcie na głos, do głosowania nie mają znaczenia dla ważności głosu. Punkt trzeci. Karty wyjęte z urny, nie sporządzone przez komisję skrutacyjną, karty nieopatrzone pieczęcią Rady Powiatu oraz całkowicie przedarte są kartami nieważnymi. Punkt czwarty. Wybór przewodniczącego Rady następuje bezwzględną większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowego składu Rady. Głosowanie jest ważne tylko wówczas, gdy wzięło w nim udział co najmniej dziewięciu radnych, to jest co najmniej połowa ustawowego składu Rady. Punkt piąty. Po przeprowadzeniu głosowania komisja skrutacyjna ustala wyniki głosowania, sporządza protokół, a ponadto stwierdza wyniki wyborów. Punkt szósty. Protokół z głosowania podpisuje przewodniczący komisji skrutacyjnej. I punkt siódmy. Wyniki wyborów ogłasza przewodniczący komisji skrutacyjnej niezwłocznie po ich ustaleniu. No i teraz, tak jak tutaj
Taką wątpliwość, panie przewodniczący.
zgodnie, zgodnie z listą obecności pan Wojciech Adamczak.
Przeczytać zgodnie z listą.
Ja mam pytanie dotyczące, jeżeli można, sposobu głosowania, bo mamy na tej karcie jakby dwie karty do głosowania. Czy my mamy oddawać głosy za poszczególnymi kandydatami? Czy w jednym przypadku za, a w drugim przeciw, czy w jednym przypadku za?
Nie, zamieszczam. Nie, nie, nie. Jeden krzyżyk, czyli jeden krzyżyk, tak.
Jeden krzyżyk. W przypadku za konkretną osobą i to daje nam odpowiedź na pytanie.
Tak, tak, oczywiście.
Dobrze.
Tylko jeden.
Jeszcze, panie przewodniczący, proszę o określenie liczby bezwzględnej
Liczba bezwzględna.
ważności głosowania, powodującej ważność głosowania.
No to jest dziewięć, czternaście, Czyli dziewięć, osiem osób.
Osiem.
A jak pan przeczytał dziewięć?
Proszę?
Pan przewodniczący przeczytał głosujących dziewięć.
Głosujących dziewięć.
Musi być co najmniej jedna.
Minimum głosujących dziewięć, czyli minimum więcej niż połowa radnych. Czyli tutaj w tym przypadku...
No będzie osiem.
O, bo u nas będzie osiem, bezwzględna większość.
Osiem, osiem będzie bezwzględna liczba, tak?
Tak, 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 tak. Bezwzględna liczba będzie osiem, natomiast minimum pięćdziesiąt plus jeden, czyli dziewięć osób bierze udział w głosowaniu. Jest nas w tej chwili czternaście osób uprawnionych do głosowania, czternaście kart opieczętowane zostały rozdane.
Dziękuję bardzo.
Prostym językiem jeden krzyżyk na całej karcie.
Tak jest.
Czytam nazwisko.
Tak. Pan Wojciech Adamczyk. Pani Elżbieta Bereza. Władysław Kozak. Yy, Łukasz Ciołek. Pan Cukrowski Marek. Pan Gajos Marek.
Pani Kobylarz Dorota. Pani Krakowska Wioletta. Pan Kwiek Wacław. Pani Maślanka Teresa. Pan Militiuk. Pan Neyman Maciej. Pan Olejniczak Dariusz.
Pan Skorupa Zbigniew. Dziękuję bardzo. Głosowanie zakończone.
Ogłaszam piętnastominutową przerwę.